Przy drodze łączącej Baranów z Namysłowem, niedaleko Kępna, położona jest wieś Mroczeń. Pierwsze wzmianki o osadzie pochodzą z początku XIV wieku. Według badaczy jej nazwa wzięła się od mrocznych borów pełnych trzęsawisk i bagien, które znajdowały się w okolicy. W tych nieprzebytych lasach żyło mnóstwo dzikiej zwierzyny, głównie wilków. Legenda głosi, że owa niedostępność skłaniała ludzi do ukrywania tu zdobytych skarbów, które czekają do dziś na swoich odkrywców. A jest czego szukać, ponieważ według podań w bagnach potonęły m.in. konie obładowane jukami z kosztownościami, a pod koniec XIX wieku odkryto na tych terenach skarb złożony ze srebrnych monet. Przejeżdżając przez Mroczeń, nie sposób nie dostrzec dominującej fasady pałacu. Jest on otoczony parkiem w stylu angielskim, który, jeśli wierzyć przekazywanym opowieściom, stanowi pozostałość niegdysiejszych lasów. Budynek okazałego pałacu to dawna siedziba Feliksa Wężyka, wielkopolskiego szlachcica, posła na Sejm pruski i przedsiębiorcy. Część historyków tytułuje go hrabią, ale niektórzy badacze uważają, że polityk ten, będąc polskim patriotą, mimo że w 1849 roku zasiadł w parlamencie, nie był ulubieńcem dworu i takiego tytułu nie otrzymał. Feliks Wężyk wybudował swoją okazałą rodową siedzibę w stylu klasycystycznym w latach 1840-1850. Zachowany pałac zasługuje na uwagę głównie ze względu na formę. Fasada ma duży, czterokolumnowy portyk przykryty tympanonem, a po bokach dominujące wieże alkierzowe. W budynku tuż przy wejściu znajduje się salon z pozostałościami dekoratorskiej sztukaterii. Losy tego pałacu były dość burzliwe. Już pod koniec XIX wieku syn Feliksa Wężyka Julian Antoni utracił majątek na licytacji za długi. Część historyków uważa, że działania niemieckiej komisji kolonizacyjnej i parcelacja posiadłości były zemstą za obronę polskości. Prawda wydaje się jednak bardziej przyziemna. W rzeczywistości chodziło o hazardowe długi. W pałacowej bibliotece znajdowało się także około 10 tysięcy cennych książek, w tym m.in. pierwsze wydania dzieł Adama Mickiewicza. Również i ten księgozbiór został rozproszony.
Na początku XX wieku w budynku utworzono szkołę żeńską kształcącą pielęgniarki i opiekunki do dzieci. Po I wojnie światowej pałac należał do niemieckiej rodziny von Kerstenów. Na nielicznych zachowanych fotografiach widać, że w reprezentacyjnych częściach budynku dominowały meble secesyjne i w stylu Art Deco. W pałacu była również elektryczność. W latach okupacji budynek został zajęty na potrzeby niemieckiej placówki wychowawczej. Otoczenie go zasiekami z drutu kolczastego wzbudziło przypuszczenia mieszkańców, że Niemcy przekształcą pałac w więzienie, ale to nie nastąpiło. W 1945 roku budynek został zajęty przez Armię Czerwoną, a następnie przekazano go polskiej administracji i zorganizowano w nim szkołę. Ten czas całkowicie pozbawił wnętrza reprezentacyjnego wyglądu. Na potrzeby szkolne zamurowano m.in. część okien w dawnym salonie, a przed wejściem urządzono boiska. W pałacowych pomieszczeniach w 1975 roku mieściła się zbiorcza szkoła gminna, potem gimnazjum, a obecnie ponownie jest tu szkoła podstawowa. Niedaleko znajduje się dawny budynek gorzelni przebudowany na mieszkania. Dla miłośników dawnych dziejów pałac w Mroczeniu jest wspomnieniem historii rodziny Wężyków, która u szczytu swojego bogactwa nadawała posiadanym majątkom i miejscowościom nazwy pochodzące od imion członków rodu, na przykład Feliksów i Katarzynka. Natomiast poszukiwacze skarbów penetrują te okolice z nadzieją na odnalezienie cennych artefaktów.